Witajcie, z tej strony kanthall, indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Sneaky Sneaky. Jest to gra studia Naiad Entertainment. Produkcja według karty na Steamie to Adventure Stealth Game. Ja dorzuciłbym do tego, moi drodzy, polskie tłumaczenie, czyli powiedzmy sobie, że jest to gra przygodowa z elementami strategii turowej. Myślę, że to będzie wszystko. Według tego, co tam mamy pokazane na karcie Steam, jest to bardzo kolorowa produkcja, która myślę, że wielu zachęci, ale i również wielu odrzuci. Ja jestem bardzo zaczarowany tą grą, dlatego też chciałbym wam ją dzisiaj pokazać. Zacznijmy sobie rozgrywkę, żebyście mogli zdecydować, czy chcecie poświęcić na tą produkcję swoje pieniądze. I tak oto, moi drodzy, mamy tutaj mapę, która będzie podzielona na trzy sekwencje, czyli takie trzy rozdziały. Jest to jeden z tych rozdziałów leśnych, tutaj w kanionie i po prawej stronie rozdział, którego w tym momencie nie mam odblokowanego, ale myślę sobie, że tutaj może być morze albo jakieś góry, no zobaczymy. Później już będę wiedział, co tam tak naprawdę jest. Moi drodzy, ja w produkcji będę podróżować sobie takim złodziejem, którego zadaniem jest zebrać takie oto kryształy na wszystkich 15 poziomach w produkcji. W każdym z nich będą po 3 kryształy, czyli jak dobrze liczę 45 kryształów w całej produkcji. A będziemy mogli tutaj wykorzystywać przeróżne przedmioty, które możemy zakupić sobie w sklepie, aby pokonywać naszych wrogów, czy aby zwiększyć swoją jakość tej rozgrywki. Oczywiście, moi drodzy, ja w tym momencie mam tutaj dostępną miksturę zdrowia. Tutaj mamy szynkę taką, która będzie mogła wabić naszych przeciwników. Tutaj mamy również punkty akcji w tubce. Jest to taka buteleczka specjalna, która umożliwi mi zwiększenie swoich punktów akcji podczas atakowania, czyli podczas tej sekwencji takiej strategicznej. Tutaj mamy kołczan, który ma możliwość utrzymania w sobie 5 strzał, zatem jest to naprawdę bardzo dużo i myślę sobie, że dzięki temu będziemy mogli o wiele sprawniej pokonywać te poziomy. Dodatkowo tutaj mam jeszcze jedną taką, myślę, bardzo fajną rzecz. Jest to taka duża torba, która będzie mogła mi tutaj umożliwić zwiększenie mojego ekwipunku. Niestety w tym momencie jest to naprawdę bardzo droga rzecz, ponieważ 5000 monet to ogrom pieniędzy, które będziemy musieli zdobyć, przechodząc sobie kilkukrotnie wszystkie poziomy. Zacznijmy rozgrywkę, żebyście mogli zobaczyć już, jak prezentuje się ta produkcja. Ja, moi drodzy, włączę sobie w tym momencie poziom czwarty, czyli Fire Tomb. Zaczynajmy.
I tak oto zostałem przeniesiony na taką mapę, na której mogę sobie zupełnie swobodnie poruszać moim bohaterem. I tak oto, moi drodzy, tutaj mamy skrzynki oraz dźwignię, która otworzy mi drzwi u samej góry tego pomieszczenia. Tutaj mamy również siano, do którego, jak widzicie, w tym momencie mój bohater się schował. A będzie to naprawdę bardzo istotny aspekt całej rozgrywki, ponieważ będę musiał się chować przed przeciwnikami, aby nie zostać wykrytym. Dzięki temu, gdy nie zostanę wykryty, będę mógł ich backstabować, czyli powiedzmy sobie szczerze, zabijać ich od tyłu, tak żeby nie zadali mi obrażeń. Jest to naprawdę bardzo ważna umiejętność i dzięki temu, moi drodzy, będziemy mogli sobie pokonywać przeciwników naprawdę bardzo szybko, a dodatkowo bez utraty życia. Pójdziemy sobie w prawą stronę i tutaj pierwszy z przeciwników. Ja muszę sobie podróżować tak, żeby w tym momencie rzucić sobie tą szynkę i zobaczcie, on tutaj podejdzie, będzie chciał jeść, a ja surprise, niespodzianka i bardzo szybko zadałem mu obrażenia. Dzięki temu ten przeciwnik został przeze mnie zabity i możemy sobie wyjść z tego pomieszczenia na prawą stronę. W tym momencie mamy zupełnie nowy typ przeciwnika. Jest to taki, moi drodzy, nietoperz, ale jak widzicie, ja wszedłem sobie w tym momencie w prawą stronę tak bardzo, że aż na jego pole i on mnie po prostu zobaczył i wykrył. Ja muszę w tym momencie zadać mu obrażenia i zobaczcie, on zabił mi praktycznie połowę tych serduszek, zlikwidował mi połowę serduszek. Ja jestem naprawdę w bardzo ciężkiej sytuacji, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby trochę mojego bohatera w tym momencie uratować, ponieważ, moi drodzy, tutaj mamy taką butelkę z miksturą zdrowia. Dzięki temu mogę sobie zupełnie bardzo szybko i za darmo zregenerować punkty życia. No i cóż, jeszcze mam dwie butelki i myślę, że to wystarczy na tą przygodę, ponieważ moim zadaniem będzie w tym momencie tylko zebrać sobie, moi drodzy, ten klucz. Ale ja niestety muszę przejść sobie do tego klucza na prawą stronę i tutaj poprzez jeszcze kilka innych przeciwników oraz kilka innych takich pokoi będę musiał się przedostać. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Zobaczymy, czy uda mi się tutaj wygrać. I myślę sobie, moi drodzy, że bardzo ważna sytuacja będzie wtedy, kiedy ja będę mógł tych swoich przeciwników najzwyczajniej w świecie wabić w te miejsca takie jak tutaj. Mam nadzieję, że one sobie tutaj tak wejdą. No cóż, jeżeli nie, no to ja będę musiał po prostu wyjść do nich. O, w tym momencie ten jeden z nietoperzy dostał się do tego jedzenia. Całe szczęście, ja mogłem sobie go w tym momencie zlikwidować, jak bardzo szybko nacisnąłem. No i moim zadaniem będzie również przejść sobie w tą stronę. Zobaczymy, czy uda mi się tutaj zwabić kolejnego tego nietoperza. Ponieważ jak widzicie, jego system poruszania jest taki zupełnie losowo generowany, przez co ja tak naprawdę nie wiem, jak on będzie się zachowywać podczas rozgrywki. No cóż, myślę sobie, że najlepiej będzie bardzo szybko przejść sobie tutaj do góry, zaryzykować i Umieszczamy tutaj mięsko, przez co ten nietoperz zaaferowany przez to mięsko idzie do niego, a ja mogę go zniszczyć. Świetnie. Kolejna beczka na mojej drodze i przechodzimy sobie dalej. W tym momencie, moi drodzy, mamy tutaj taki lewarek, który będzie umożliwiał mi przejście sobie poprzez te kraty, które znajdują się tutaj. Zobaczymy, czy jakoś w miarę szybko mi się to uda. Mam nadzieję, że tak. I jeszcze tutaj zabicie przeciwnika od tyłu. W zasadzie nie musiałem się tutaj kryć, bo nawet nie było gdzie. I dzięki temu mogłem sobie przejść po kryształ, który znajdował się u góry ekranu. Te kryształy to naprawdę bardzo ważna mechanika produkcji. Oczywiście one będą dawały nam taką zwiększoną liczbę punktów podczas ukończenia danego poziomu. No i oczywiście będzie to taki system motywacji, który, moi drodzy, naprawdę jest wart zebrania, ponieważ dzięki temu będziemy mogli sobie wszystkie poziomy zaliczyć na zebranie tych osiągnięć, no bo jeżeli lubicie zbierać osiągnięcia, to również coś takiego będziemy mogli tutaj mieć, bo jest ich naprawdę bardzo dużo. Moi drodzy, tutaj kolejny system, który jest zaimplementowany w produkcji. Ja w tym momencie mam strzałę, którą przestrzelę sobie właśnie do tamtego miejsca i zobaczcie, zapaliłem pochodnie, dzięki temu drzwi się otworzyły tutaj i ja mogę sobie przejść po ten drugi z trzech kryształów znajdujących się na tym całym poziomie. Idziemy dalej. W tym momencie mam już klucz, dzięki temu będę mógł otworzyć sobie drzwi znajdujące się po lewej stronie. Zobaczymy, do czego one mnie zaprowadzą. Oczywiście, moi drodzy, dzięki temu, że ja mam ten klucz, będę mógł sobie przejść w zasadzie do ostatniego pomieszczenia, miejmy nadzieję, ponieważ zależy mi na tym, żeby bardzo szybko zebrać sobie ten tutaj ostatni kryształ, który potrzebuję. Jak widzicie, tutaj mamy taką mechanikę, w której te bloby, malutkie gluty, chodzą sobie po takich przyciskach i przełączają kolce. Przez co ja, jeżeli sobie wejdę w te kolce, no to niestety zostanę zraniony tak bardzo, że moja postać zginie. Żeby tego uniknąć, muszę wymierzyć odpowiednio w danym czasie i, moi drodzy, przejść sobie do góry tak, żeby moja postać nie była zraniona. Tak jak teraz. Ja nie będę ryzykować w tym momencie zebrania sobie tych dodatkowych beczek. Zróbcie to sami, jeżeli już zakupicie tą produkcję. Ja przejdę sobie po prostu do góry i, moi drodzy, w tym momencie zakończę poziom. Niestety nie zebrałem jednego kryształu, gdzieś on się zapodział po drodze, ale to nic nie szkodzi. Wszystkie te poziomy, moi drodzy, możemy sobie powtarzać bez końca. Dzięki temu, jak widzicie, ja już wcześniej sobie zabrałem wszystkie trzy kryształy na tym poziomie i jest on zapisany jako taki złota moneta z czerwonym kryształem. Jest to oczywiście poziom zaliczony na 100%. Tak wygląda, moi drodzy, produkcja Sneaky Sneaky. Mam nadzieję, że rozgrywka Was zachęciła do zapoznania się z produkcją. Jeżeli jesteście gotowi, wydajcie na nią 9 euro, a myślę, że przez 4 do 5 godzin nie będziecie się nudzić. Jest to naprawdę bardzo dobra gra, którą serdecznie wszystkim polecam. Dzisiaj dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!